Trzeba mieć na uwadze, że od szóstego liścia w nasadzie powstaje taki lejek i jeśli tam dostanie się granula, takie bezpośrednie wprowadzenie tego azotu do rośliny, no dawało lepszy efekt niż wyższa dawka azotu, która w całości była tutaj zastosowana doglebowo.
Dały o 1,5 tony więcej plonu, co moglibyśmy sobie to przeliczyć według potrzeb nawozowych między 25 a 45 kg azotu.
Najlepszych efektów należy tutaj oczekiwać przy tego typu produktach, jeśli mamy pewien niedobór tego składnika, no i wtedy w to miejsce ma wejść ten azot, który będzie wiązany z atmosfery.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Pytanie na początek do Was, czy podaliście cały azot pod kukurydzę przesiewnie, czy planujecie też podać pogłównie? Jeżeli tak, to mój dzisiejszy gość, profesor Witold Szczepaniak, na pewno pomoże Wam rozwiać ewentualne wątpliwości, które mogły się pojawić w doborze nawozu, dawki, czy też jakichś alternatywnych metod, które warto zastosować. Czekam na Wasze komentarze, pytania do pana profesora, lajki, subskrypcję kanału i miłego oglądania. Panie profesorze, może pytanie nie do końca takie praktycznie dobre, ale jeżeli ktoś dał za mało azotu przed siewem kukurydzy, czy na dzisiaj, znając realia, warto podać azot pogłównie? Jeżeli tak, to w jakiej formie?
No powiem tak, no jeśli dał za mało, no to może z góry założył, że będzie stosował dwie dawki, no albo ewentualnie nie doszacował tego nawożenia, czy w trakcie siewu, czy też przedsiewnego. Można tutaj jeszcze podać ten azot na wiele sposobów. No trzeba mieć świadomość, że praktycznie można poczekać do wschodów i do 5, 4, 5 liścia z powodzeniem można stosować nawozy azotowe pogłównie, czy saletrę amonową, saletrzaki, czy mocznik z inhibitorem ureazy, bo zgodnie z prawem tylko tą formę mocznika wolno nam aplikować doglebowo, więc tych rozwiązań jest jeszcze bardzo, bardzo wiele. Natomiast no, niewątpliwie każde z tych rozwiązań ma swoje dobre i złe strony. No, dobre jest takie, że gdzieś uzupełnimy, jeśli wiemy, że ten azot, który zastosowaliśmy, no jest go zbyt mało, no to uzupełnimy w stosunku do zapotrzebowania pod określony plon, który założyliśmy tutaj w momencie siewu kukurydzy. Natomiast no, jeśli patrzymy na te ujemne aspekty, to zawsze jest tak, że jeśli gleba się przesuszy, no to największe straty są przy aplikacji pogłównej azotu. I to musimy mieć na uwadze, że tak naprawdę jeśli mówiło się swego czasu o stosowaniu czystego mocznika bez inhibitora ureazy, jeśli były warunki super sprzyjające do strat, czyli gleba sucha, I w takich warunkach, gdyśmy zaaplikowali nawozy azotowe, do tego jeszcze upały, wysokie pH, to te straty azotu często z tego nawozu przekraczały 30-40, a w skrajnych przypadkach nawet ponad połowę azotu traciliśmy w postaci amoniaku do atmosfery. Tym niemniej obecnie znajdujemy się w takim okresie, że jesteśmy w trakcie siewów czy tuż po siewie kukurydzy, to jeszcze mamy kilka tygodni do tej fazy czwartego, piątego liścia, kiedy te nawożenie pogłówne można przeprowadzić, więc jest nadzieja, że jesteśmy w stanie się wpasować w takie warunki pogodowe, żeby tego nie robić właśnie na gleby suche. Optymalnie byłoby to zrobić na glebę wilgotną i żeby po tym nawożeniu jeszcze przyszły opady. Dlaczego tutaj mówię ten okres czwartego, piątego liścia? Bo trzeba mieć na uwadze, że od szóstego liścia w nasadzie powstaje taki lejek i jeśli tam dostanie się granula nawozu, no to w tym momencie dochodzi do uszkodzenia, poparzenia kukurydzy. Kukurydza jest bardzo tutaj wrażliwa na poparzenie przez azot, więc w tym okresie powinniśmy się wyrobić. Natomiast no, Paweł, znam Cię nie od dziś i wiem, że to pytanie miało drugie dno.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
<laughs> Zdecydowanie i zamierzałeś między innymi spytać się o te alternatywne źródła azotu, czyli nie tylko ten źródło nawozowe, tylko przede wszystkim o mikroorganizmy, które możemy zastosować i niewątpliwie akurat w uprawie kukurydzy, która buduje bardzo dużą biomasę, tutaj te bakterie, które wiążą azot atmosferyczny, czy byśmy je zastosowali doglebowo i wzbogacili żyzność gleby, czy byśmy je zastosowali w kierunku właśnie wiązania tego azotu bezpośrednio do rośliny, to właśnie w tej roślinie mają tam, bym powiedział, jedną z wyższych efektywności, jeśli patrzymy tutaj na te doświadczenia, które ja na przykład przeprowadziłem w roku ubiegłym, czy są już prowadzone przez inne podmioty od kilku, czy może nawet w dłuższym okresie czasu niż kilka lat, bo kukurydza akurat jest wdzięczną rośliną do tego typu produktów, więc warto mieć na uwadze, że jeśli na przykład zastosowaliśmy tą podstawę do gleby, czy przed siewem, czy chociażby stosując nawozy PIK czy NPK podsiewacz, no to można też wykorzystać ten sposób dostarczania azotu roślinom i w tym momencie, jak będziemy w fazie, bo te produkty się zwykle aplikuje od czwartego do ósmego liścia kukurydzy, dokonać tutaj zastosowania tego typu właśnie bakterii i liczyć na to, że jeśli to zrobimy zgodnie ze sztuką, to wtedy możemy liczyć na te kilkadziesiąt kilogramów azotu właśnie z atmosfery, które będą tutaj korzystnie wpływały z jednej strony na odżywienie, a co za tym idzie na rozwój i późniejszy plon kukurydzy.
Fajnie, że pan też właśnie nawiązał trochę do naszej rozmowy z Zamościa bodajże, gdzie przy okazji konferencji jednej z gazet trochę podyskutowaliśmy na temat bakterii, bo faktycznie ja po zeszłym roku jestem bardzo Bardzo pozytywnie nastawiony w kukurydzy w szczególności, bo to, co udało się zbadać w warunkach suchej Wielkopolski, tak, to z jednej strony bardzo widoczny efekt tego, jak woda nam zredukowała jak gdyby dostępność azotu, który budował plon, bo przy doświadczeniu, które ja prowadziłem akurat, czy było 100 kg azotu, czy 150 plon na kontroli nawozowej, to było równe 7 ton na mokro, ale takie były realia w zeszłym roku. A bakterie na tym samym stanowisku przy jak gdyby ograniczeniu tej ilości azotu też właśnie do 100, 120 i 150 kg dały o 1,5 tony więcej plonu, co moglibyśmy sobie to przeliczyć według potrzeb nawozowych między 25 a 45 kg azotu, które udało się skumulować przez pracę bakterii w plonie. Więc faktycznie chyba kukurydza, no to nie tylko kwestia biomasy, ale także warunków, w jakich się rozwija, prawda?
Tak, ale to bardzo ważny aspekt poruszyłeś, bo rok ubiegły był też o tyle specyficzny, że mieliśmy tutaj na terenie Wielkopolski suszę. I też te nawożenie doglebowe no nie do końca było na tyle skuteczne, nie było odpowiednich warunków do pobierania tego składnika z gleby i z tych swoich doświadczeń, co ja zaobserwowałem, że właśnie takie bezpośrednie wprowadzenie tego azotu do rośliny no dawało lepszy efekt niż wyższa dawka azotu, która w całości była tutaj zastosowana doglebowo. Ja akurat testowałem dwa poziomy nawożenia azotem 120 i 160 kg w kukurydzy, no i 120 i 160 plus bakterie i co się okazało, że najlepszy efekt plonotwórczy uzyskałem na tym obiekcie, gdzie była obniżona dawka azotu, czyli 120 kg plus bakterie i ten efekt plonotwórczy przewyższał zarówno obiekt, gdzie było 160 kg azotu bez bakterii, jak i 160 kg azotu z bakteriami. I to mi dało do myślenia. Dlaczego? Bo może po prostu już na tym obiekcie, gdzie było 160 plus bakterie, ta podaż azotu była zbyt duża.
Było za dużo.
To jest mniej więcej w ten sposób, jeśli ja dołożę do optymalnej dawki azotu na przykład kolejne 100 kg saletry amonowej, to też nie oczekuję, że będzie dalej przyrastał plon, bo to jest niemożliwe. W pewnym momencie mamy punkt przegięcia i azot gdzieś w nadmiarze też nie daje przyrostu plonu, a wręcz ten plon jest zabierany. Natomiast ten aspekt myślę, że jest trochę szerszy. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że poza takim samym liczeniem tych kilogramów, czy tutaj no, stosując te preparaty biologiczne, my jeszcze gdzieś nie prowadzimy do jakiejś stymulacji roślin. Bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. Dlaczego? No bo patrząc na te wyniki doświadczeń, analogicznie do tego, co przed chwilą mówiliśmy w kukurydzy, uzyskałem podobne wyniki w ziemniaku i też gdzieś by to wskazywało na to, że poza samym tym azotem gdzieś jeszcze te stymulacje, nie wiem, czy rozwoju systemu korzeniowego, czy same intensywność wbudowywania tego azotu w struktury plonotwórcze, ale oczywiście to są jednoroczne obserwacje i tak naprawdę po kilku latach badań będę w stanie coś więcej na ten temat powiedzieć, bo moim zdaniem, no tak jak tutaj wcześniej zaznaczyłeś, Po tym roku ubiegłym no, bardzo fajne wyniki. Widzimy, że warto się tymi produktami zajmować, natomiast daleko idące wnioski to będziemy rozpatrywać dopiero w dłuższym okresie czasu. No, doświadczenia dotyczące stosowania nawozów azotowych są prowadzone od 10, 20, 30, 50, 100, a może i dłużej lat, bo tak naprawdę jeśli patrzymy na niektóre doświadczenia statyczne, nawet tutaj nasza uczelnia ma doświadczenie od bodajże 50 któregoś roku założone, czyli już mamy prawie 70 lat doświadczenie, gdzie też mamy różne poziomy nawożenia azotem. Wiem, że akurat SGGW w Warszawie ma chyba najstarsze doświadczenie statyczne, które jest dużo starsze od tego naszego. Czyli widzimy, ile lat zajmujemy się problematyką związaną z nawożeniem azotem. Jeśli patrzymy na badania dotyczące właśnie tego typu produktów, od kilku lat bardziej intensywne są te badania nad tą grupą właśnie tych produktów, więc dajmy sobie trochę czasu, żebyśmy to rozpoznali w różnych warunkach, czy glebowych, czy pogodowych i wtedy będziemy trochę więcej wiedzieć, bo chociaż przez pryzmat tego roku widzimy, że ta wiosna była zupełnie inna póki co niż roku poprzedniego, więc już mamy inne warunki i wtedy będziemy dopiero obserwowali w długim okresie czasu, jak ta grupa produktów się zachowuje.
Ale to też jest ważne, bo przy nawozach to my też dyskutujemy od x lat, który jest lepszy, prawda?
No dokładnie.
Bo te jednak te warunki nam bardzo mocno determinują.
Do tego zmierzam, że mówię, bo po pierwszym roku mógłbym się zachłysnąć, że no, bardzo fajne wyniki uzyskałem, bo akurat testowałem te produkty i w kukurydzy, i w ziemniaku w roku poprzednim, więc te wyniki naprawdę były bardzo fajne, no ale no jako szanujący się naukowiec nie powiem tak, że po jednym roku nie będę pisał artykułów i rozgłaszał, że znalazłem panaceum na odżywienie roślin azotem, tylko chodzi o to, żeby dalej to zgłębiać, starać się zrozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej. I co jest bardzo istotne, jeśli patrzymy teraz na stosowanie tego typu produktów, to musimy mieć świadomość, żeby też nie spalić produktu. Dlaczego? No bo jeśli ja miałem taką sytuację, gdzie mój znajomy w zeszłym roku akurat jeździł po swoich klientach i ci klienci zastosowali BlueN na pełne nawożenie kukurydzy, które wcześniej przeprowadzili, no to oni mówili, że oni nie widzieli żadnych efektów tutaj stosowania tego produktu. Natomiast wtedy ja zawsze zadaję pytanie, czy jeśli w tak podobnej sytuacji, na przykład jeśli poszło 180, czasami 200 kg azotu doglebowo na kukurydzę, czy jeśli dołożyliby kolejne 100 kg saletry amonowej czy mocznika, to będą widzieli jeszcze dodatkowy efekt plonotwórczy, czy też nie będą widzieć tego efektu plonotwórczego. I podejrzewam, że podobnie tu może być akurat z tymi bakteriami. Kolejna rzecz, że jeśli my już mamy optymalne odżywienie, no to też wiemy, tutaj jest przykład roślin bobowatych, że wtedy ta intensywność wiązania azotu atmosferycznego też jest zdecydowanie mniejsza. Dlatego no, moim zdaniem najlepszych efektów należy tutaj oczekiwać przy tego typu produktach, Na dzień dzisiejszy z tych badań, które my prowadzimy, jeśli mamy pewien niedobór tego składnika, no i wtedy w to miejsce ma wejść ten azot, który będzie wiązany z atmosfery i ta intensywność tego wiązania wtedy będzie większa.
Bo ja mam też takie wrażenie, że my trochę w tych dzisiejszych czasach, mówię my jako w ogóle wszyscy rolnicy, tak, chcemy, żeby bakterie, które zastosujemy, żeby nam dały coś więcej ponad to, co już uzyskiwaliśmy. A według mnie to jest raczej taki sposób, czy metoda na może nowe czasy, jak ograniczać nawozy sztuczne, te nawozy mineralne, które jednak mają oddziaływanie na środowisko, tak? Czy to na wody gruntowe, czy to na ulatnianie się do atmosfery i też ograniczać jak gdyby ich ilość w podaży kosztem bakterii, które mogą nam jak gdyby uzupełnić część tego właśnie nawozu, który nie podaliśmy.
Ja bym powiedział inaczej, jeśli patrząc z tego punktu widzenia, który ty ruszyłeś, czyli prośrodowiskowy, no to ostatnio mamy bardzo, jakby to powiedzieć, nacisk na ochronę środowiska, czy w strukturach tutaj Unii Europejskiej, czy w Polsce, więc często ten azot, który będą w stanie dać nam te bakterie dla roślin, to będzie to nasze zabezpieczenie plonu. Dlaczego? Bo na dzień dzisiejszy mamy jeszcze wybór, że czy zastosujemy azot tutaj z worka, czy w formie mineralnej, dobierając odpowiednie nawozy i tak dalej, i tak dalej, czy częściowo go zastąpimy tutaj przez ten azot wiązany biologicznie. Natomiast kto wie, czy nie doczekamy się w najbliższej przyszłości takich rozwiązań, że tego azotu mineralnego będziemy mogli zastosować tyle, a nie więcej, a to się może okazać zbyt mało z punktu widzenia na przykładowo potrzeb kukurydzy, rzepaku czy innych roślin i wtedy akurat ten azot, który będziemy mieli związany przez biologię, to będzie często azot, który będzie ratował plon, a co za tym idzie, będzie to azot, który gdzieś zapewni nam rachunek ekonomiczny naszej produkcji, bo dopóki mamy wybór, to rolnik decyduje, w którym kierunku podążać. Natomiast warto zwrócić uwagę, co się stało w roku poprzednim, dlaczego akurat te produkty tutaj zyskały na popularności, no bo mieliśmy bardzo drogie nawozy. Natomiast docelowo musimy mieć świadomość, że niezależnie od cen nawozów, tak naprawdę wszystko idzie w kierunku, żeby ograniczać tutaj stosowanie tego nadrzędnego składnika plonotwórczego, którym jest azot. A jeśli chcemy uzyskiwać odpowiedni poziom plonowania, to roślina nas nie zapyta, czy to jest azot dany do gleby, czy to jest azot, który ona ma związać tutaj sobie przy pomocy właśnie mikroorganizmów, które zastosowaliśmy, tylko ona będzie chciała być prawidłowo odżywiona w każdej fazie rozwojowej, żeby mogła oddać rolnikowi tutaj w plonie i odpowiedniej jakości. Jeśli przykładowo zabraknie nam tego azotu, to nie czarujmy się, to będziemy zbierać po prostu niższy plon.
A jeśli my będziemy mowa o roślinach białkowych, to też o niższej zawartości białka. Jeśli my chcemy zbierać ponad 4 tony nasion rzepaku, chcemy zbierać 10, 12 czy powyżej 14 ton ziarna kukurydzy, to musimy mieć świadomość, że jeśli będziemy stosowali załóżmy 50, 100 kg, czy nawet w niektórych przypadkach 200 kg tego składnika, to w tym momencie te 200 dopiero upoważnia nas do tego, żeby takie plony uzyskiwać. Oczywiście mówię w całym okresie wegetacji przy takiej średniej podaży. Dlaczego? No bo taki rzepak, jeśli my zbieramy 5 ton, to on jest w stanie pobrać nawet 300 kg składnika, czyli to, co damy, plus to, co dołoży gleba, lub dołożą mikroorganizmy, więc mamy tą alternatywę, tylko moim zdaniem akurat dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie jeszcze, tak jak zaznaczyłem wcześniej, mamy wybór, ale to też nie powinniśmy przespać tego, powinniśmy szukać właśnie, sprawdzać te alternatywne rozwiązania, zgodnie z tym, co Paweł powiedziałeś wcześniej, że przez dziesiątki lat tutaj badamy działanie czy azotu, czy innych składników pokarmowych, to starajmy się mieć już wypracowane te rozwiązania, jeśli rzeczywiście te prawo będzie bardziej restrykcyjne, a nie dopiero wówczas tego szukać. No nie kopie się studni, jak już jest pożar.
Bardzo sobie cenię Wasze pytania i komentarze, które zostawiacie pod naszymi filmami i mam nadzieję, że tym razem również będzie bogato, jeżeli chodzi właśnie o kwestie, które Was nurtują i o które będziecie pytać między innymi mojego dzisiejszego gościa. Piszcie proszę również w komentarzach, jakie dawki azotu Wy stosujecie w kukurydzy i czy stosujecie wszystko przeciewnie, czy dzielicie dawkę na przeciewną, pogłówną, czy stosujecie bakterie, jeżeli tak, to jakie i jaki macie w ogóle pomysł dotyczący właśnie nawożenia azotowego w kukurydzy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!